Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam bardzo serdecznie. Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam w piątek, tak, dzisiaj piątek, <laughs> 20 grudnia 2024. Sprawdzimy sobie, jaka energia będzie nam towarzyszyła dziś. Kochani, przesłanie na przyszły tydzień anielskie będzie w jednym filmiku na cały ten okres przyszłego tygodnia. I runa dnia będzie w jednym filmiku na każdy dzień. Te nagrania są już dostępne na poziomie plus. Dziś albo jutro udostępnię je tu na poziomie podstawowym, także będziecie mogli sobie wcześniej sprawdzić, jaka energia będzie towarzyszyła w tym ważnym tygodniu. Od 30 wracamy już na normalne tory i codziennie runa dnia, tak? A tak będzie w jednym filmiku na każdy dzień, dość obszernie omówiona, więc myślę, że będziesz zadowolony, zadowolona. Z uwagi właśnie na ten czas, że no ja też tutaj gdzieś muszę tak wszystko dopasować, żeby ze wszystkim <laughs> zdążyć. No cóż, kochani, tam niespodzianka też jest malutka dla Was, właśnie z przesłaniem anielskim na ten następny tydzień. Może jeszcze dogram, kochani, jakieś krótkie filmiki, zobaczę, jak się wyrobię z czasem. To wszystko jakby będzie wychodziło w trakcie. Myślę też o nagraniu energii na miesiąc styczeń już, pierwszy kwartał też, więc no, czasu mało, działań sporo. Postaram się jak najwięcej zrobić, no ale na tyle, ile energia mi pozwoli, tak? No dobrze, kochani, przechodzimy do przekazu na piątek, na dziś. Jaka energia? Sprawdzimy sobie. Niech ten przekaz będzie zrozumiały i bez szkody dla każdego Ciebie. Niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu 20 grudnia 2024 i patrzymy. Energia, jaka na dziś energia, piątek, jaka na dziś energia? Jaka na dziś energia? Mam nadzieję, że samopoczucie Wam dopisuje. Dzisiaj dobry dzień, żeby iść skorzystać <laughs> z jakiegoś masażu, z zabiegu kosmetycznego, fryzjer. Wszystko będzie udane, wyjdziesz szczęśliwy, zadowolony, szczęśliwa, zadowolona.
I patrzymy sobie, kochani, patrzymy. O, dzisiaj jakaś obfitość. <laughs> Energie mówią, że no, być może, że kończysz tygodniowy czas pracy tak, zawodowej. Być może będziesz coś tutaj od rana działać, pracować nad czymś, skupiać się, albo też w domu pewne rzeczy robić, ale fajnie, bo jeżeli popracujesz cały dzień z cierpliwością, z taką systematycznością, no to na końcu dnia będziesz się cieszył, będziesz się cieszyła z efektów tego działania, bo się wszystko uda, to co sobie tutaj zaplanujesz. Ale może być też tak, kochani, że coś będzie się dogrywało, bo to jest energia 12 runa Futharku, mówiąca też o zamykającym się cyklu, a więc coś się tutaj będzie domykać. Może właśnie już domykasz pracę zawodową w tym roku, tak? Bo może będziesz miał wolne już do stycznia, bo też tak może być. U Ciebie ten cykl pracy w tym roku może się domykać, tak? Jest to już końcówka roku, więc może tak być. Ale energia też mówi, że jakby żeby nie śpieszyć się zanadto ze wszystkim, żeby sobie to rozłożyć równomiernie, bo na wszystko jest czas i miejsce, więc jakby żeby w tych przygotowaniach świątecznych tak, nie było tak, że będziesz cały dzień intensywnie pracował, żeby znaleźć ten czas na odpoczynek, na zrobienie sobie przerwy, na wypicie kawy, wypicie herbaty. To jest istotne i ważne. Energia też mówi, żeby jakby za szybko nie podejmować jakiejś decyzji, tylko żeby to były decyzje przemyślane. Może to być też to, że otrzymasz jakiś prezent, jakąś niespodziankę, jakąś nagrodę, uznanie za coś, co włożyłeś w coś, za coś, co włożyłeś więcej pracy, zaangażowania, działania wcześniej, tak? Także tutaj przychodzi zapłata za wcześniej wypracowane coś, tak? Także tutaj możesz otrzymać pieniądze z pracy, tutaj możesz otrzymać pieniądze od kogoś, możesz otrzymać pieniądze, tak, jakąś nagrodę, uznanie w formie na przykład awansu, może tutaj, tak, także tutaj mogą być różne, różne sytuacje, ale wzrostowe.
<coughs> Prawda, przepraszam. Kochani, jest to nagroda za włożony wcześniej wysiłek, jest to zbieranie plonów, tutaj posypie się, więc można otworzyć portfel, kochani, dzisiaj. Może Ty po prostu spodziewasz się tych pieniędzy, bo je wypracowałeś, tak? To one dzisiaj przychodzą tutaj, jeżeli składałeś jakieś dokumenty, tak? Czekałeś na coś, ale zaangażowałeś się w to, tak? Dopiąłeś wszystko na ostatni guzik, to jak najbardziej tutaj tak przychodzi tutaj ta obfitość. No jest to obfitość za coś, co wykonaliśmy w przeszłości. Też może być, że będzie tak pchało do tego, żeby iść w nowe, w lepsze energie mówią, ale też właśnie, żeby się nie za bardzo śpieszyć, żeby nie za bardzo się spieszyć. Też osoby, które dzisiaj spotkasz na swojej drodze, będą to osoby, relacje z innymi, które gdzieś tam są przeznaczone. To nie są osoby, które spotkasz przypadkowe, tylko właśnie przeznaczone. Czy to do przyjaźni, czy może nawet szansa na spotkanie, kochani, bratniej duszy. Także tutaj bardzo taki obfity dzień. Też może przyjść jakaś sprawiedliwość, tak? Także może tutaj pieniądze przyjdą z... Ktoś cię kiedyś potraktował nie tak jak potrzeba, albo o jakieś pieniądze, które ci się należą, występowałeś, no to tutaj może być ta obfitość, tak? Energie mówią o pomyślnym wyjściu z jakiejś trudniejszej sytuacji, o zbieraniu właśnie tych plonów z wcześniej podjętych działań, ale też jest to energia karmiczna, że może coś się dopalać, może jakiś cykl karmiczny się domykać i właśnie pewne rzeczy przychodzą, żeby definitywnie zakończyć coś, co było niedomknięte jeszcze, tak? Więc tutaj z tym końcem roku się dopala. Jest tutaj satysfakcjonujące wynagrodzenie, są nowe znajomości, jest też początek nowego cyklu, bo skoro koniec, to też i nowy początek, tak? No, tutaj energie tak pokazują. Jest naprawdę zadowolenie, jest no tutaj taka radość też, więc trzeba się otworzyć, kochani, na te zbiory, tak? <laughs> Energie mówią: oczekuj dostatku, tak? Oczekuj życzliwości.
Ze strony otoczenia, ze strony innych ludzi. Uważaj na myśli, myśl tylko pozytywnie. Nie przyspieszaj niczego na siłę, bo tutaj jeżeli włożysz w coś też pracę, to jak najbardziej z tego zbierzesz. No, trzeba być cierpliwym, tak. Jest tutaj pokój, jest to dobrobyt, przede wszystkim dobrobyt materialny, on się tutaj bardzo pokazuje, więc będzie radość, będzie szczęście, będzie zadowolenie, a jeżeli Ty będziesz się angażować w jakieś zadania dzisiaj, no to one się rzeczywiście uda zrealizować i będziesz się cieszył, ale pamiętaj, żeby sobie zrobić przerwę, żeby nie na siłę, nie przez siłę, tak? Tutaj no może być tak, że będzie jakaś informacja od jakiejś osoby światłej, może być od prawnika, może być od sędziego, bo ktoś, kto może mieć sprawy sądowe miał, no to tutaj może być właśnie jakiś wyrok. Sprawy na pewno przyspieszają i sprawy, które kończą się z sukcesem i to będą sprawy takie, które były też takie właśnie z poprzedniego okresu. Może być informacja od jakiegoś bankowca, może być informacja od jakiegoś prawnika, może być informacja od sędziego, prokuratora, no cokolwiek by nie miało to znaczyć, od jakiejś osoby na stanowisku, może od swojego prawnika otrzymasz informację. Tutaj, tak tutaj pokazują energię, pozytywne informacje o pozyskaniu właśnie jakiejś nagrodzie, wynagrodzeniu, pieniądzach, które Ci się należą. Może być też tak, że jak będziesz w pracy, to będziesz, no jeśli cały dzień będzie też tej pracy takiej intensywnej, ale to już ostatni dzień i będziesz się tym cieszył, domykasz tydzień i się wszystko uda fajnie i będziesz zadowolony po południu. Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo, więc tutaj coś przychodzi, tak? Coś przychodzi. Jakaś zmiana. Energie mówią, nie przyspieszaj niczego na siłę i pamiętaj, tak? Podejmuj tylko przemyślane decyzje, nie raptusuj tutaj, myśl optymistycznie co do tej sprawy, która spędza Ci sen z powiek, tak? Ważne, żeby kontrolować te swoje myśli, tak, żeby one były tylko pozytywne i te pozytywne będzie przyciągać, kochani, pozytywne, żeby właśnie tej negatywności tutaj nie było, tak? Energie mówią. Na pewno Energia super, tak, spokój, opanowanie, też taka empatia do drugiego człowieka, ale też i zaufanie i wiara w siebie i dobrze, bo ta wiara w siebie potrzebna tutaj, żeby jakby wejść w tą zmianę, tak, zaakceptować tą zmianę, bo ona przyniesie wielkie błogosławieństwo, tutaj energie mówią, tak. Tutaj też może być zapowiedź ślubu w przeciągu roku też, może będziesz kogoś informował, może będziecie rozmawiać na ten temat. Także są tu dobre uczucia, jakaś rokująca miłość, no i też zapowiedzi, tak? Więc fajnie. Jeżeli korzystałeś z jakiejś terapii, może kończysz jakąś terapię, jakiś pobyt w szpitalu, gdzieś w jakimś ośrodku, to tutaj są dobre, dobre efekty, więc przychodzi ta pozytywna, ważna zmiana u Ciebie, która mówi o poprawie, tak? A więc jest tutaj też, tak jak mówiłam, możesz wygrać jakiś przetarg, jakiś kontrakt, a może pomyślisz, że będziesz właśnie kończysz pracę na etacie i że będziesz rozpoczynać nową działalność gospodarczą. No i to jest energia, która mówi, że ta firma się rozwinie i przyniesie korzystne profity. To jest bardzo dobry czas, bardzo dobry moment na to. Ale też za wykonaną pracę możesz tutaj osiągnąć jakieś zaszczyty, nagrody, no i możesz wygrać jakiś proces. Też może być właśnie informacja, że sędzia orzeknie dzisiaj wyrok na Twoją korzyść, tak? Także może też otrzymasz jakiś stopień naukowy, będziesz kończyć jakiś etap nauki. Tutaj energie też mówią, tak? Tak tutaj Jera tutaj bogato <laughs> dzisiaj nam podpowiada. Zobaczymy sobie. Godność, szóstka, a więc radość. Szóstka to coś pozytywnego, kochani. Wesołość, radość. Miej wysoko podniesioną głowę i wiedz, że jednorożce Cię wspierają, a więc tutaj opieka, wsparcie jak najbardziej, kochani, jest. Jednorożce nadają godność tym, którzy pragną pomagać innym. Powiedz im o swoich marzeniach, a one dadzą Ci siłę, opanowanie i cechy przywódcze, tak aby inni poszli za Twoim przykładem. I afirmacja: jestem silny, spokojny i pełen godności, ponieważ mój jednorożec jest ze mną. A więc tutaj, kochani, rób to, co kochasz. Idź śmiało i zarażaj tym innych. <laughs> Tak, bądź pewny siebie. No tutaj Jera będzie gdzieś tam też wpływała na nas na tyle, że będziemy mieli to zaufanie w siebie i wiarę w swoje możliwości. Będzie taka równowaga i umysł będzie jasny, klarowny. Być może będziesz też tutaj tworzył, działał, a poza tą swoją twórczość, działanie przyjdzie ta zasłużona nagroda dziś, kochani. I słowa mocy na dziś. No posypie się, posypie dzisiaj. Albo dobre słowo, albo finansowo. Potrafię sprostać każdemu zadaniu. W to wierzę i ufam. <laughs> Kochani, wszystkiego co najlepsze. Pięknego piątku. Tej obfitości, tej radości, tego szczęścia, tej miłości. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.